Pan Jezus z radością wśród entuzjazmu wjeżdżał do Jerozolimy, aby złożyć z siebie ofiarę dla naszego zbawienia. Nie na darmo Słowo Boga mówi, że radosnego dawcę miłuje Bóg. Pan Jezus dawał siebie. Uczniowie radowali się. Faryzeusze byli przeciwko, a wola Boża się spełniała. Jechał po męczeństwo, jedyne szczególne i ostateczne. Jechał z życiem swoim, aby zapłacić za nie Ojcu z powodu grzechów ludzkich. I od tej pory wszystko było szczególnie w rękach Ojca, gdy Jego Syn pełnił wolę. Pozostał już z uczniami pod postacią chleba i wina. Pozostał z nimi w słowie i obecności. Pozostał z nimi do końca, gdy Go krzyżowano, i pozostaje z nami i dziś. Pewnie gdzieś są jacyś uczniowie pańscy, którzy z entuzjazmem radują się, gdy Go adorują i wielbią, bo gdyby ich brakło, no to kamienie wołać będą, na razie nie wołają. Tak to widać, że wiara nie przebrzmi i nie zakończy się w tym pokoleniu do końca jego istnienia, bo wymowa wjazdu Jezusa na oślęciu jest prorockim, boskim słowem, gdy Jezus ujawnia siebie i daje siebie. Pan Jezus całym sobą był darem i całym sobą był słowem. Potrzebował oślęcia, nieużywanego dotychczas, aby pokazać szczególność swego wjazdu. Zawsze chodził pieszo, niekiedy łodzią płynął. Tym razem nie był to koń rycerski, ale osiołek, zwierzę ludzi ubogich.
Są takie okoliczności, kiedy człowieka przerastają i nie wiadomo, jak się znaleźć, co o tym myśleć. To jedna z tych chwil, która przerosła oglądaczy i słuchaczy. To jedna z tych chwil, która jest chwilą dawania Boga, a lud jakby nie wiedział, co dla nich i od kogo. Są bowiem boskie chwile, które z trudem w człowieku się mieszczą. Są to chwile jak zapowiedź, których wybrzmienie będzie dotyczyło wieczności. Trzeba się strzec układania sobie życia według swego pomysłu i zamierzenia, a raczej trzeba być biorczym sługą, dawczym służebnikiem, oddanym w zamyśle Bogu, aby nie szukać fascynacji ponad Boga, bo każda fascynacja z pominięciem Boga jest bałwochwalczą, umniejsza człowieka i prowadzi go do zaangażowania, które może zakończyć się nawet śmiercią wieczną. Boga nikt ci nie zastąpi. Bóg, całkowitość Twoja, jest jedynością ostateczną i najwyższą. Módl się więc do Twojego Boga, aby był w Tobie entuzjazm wyznawców Chrystusowych, abyś Jego więzi z Nim nie traktował jak obowiązku czy przyzwyczajenia, lecz wiara niech Ci smakuje jak głód, którego nasycasz tylko Bogiem, gdy przychodzisz do Niego i jesteś z Nim. Wiara jako głód Boga doznaje nasycenia Bogiem. Ku temu trzeba Ci zmierzać, abyś nie znalazł sobie treści zastępczych, tej pozornej niezależności, samostanowienia. Człowiek, który nie jest dla siebie źródłem, o sobie stanowić nie może. Człowiek ma być wdzięcznym biorcą, bo najwięcej dobrego uczyni sobie, zawsze sobie, gdy słucha Boga i pełni Jego wolę. Tylko wtedy, gdy człowiek nie jest projektantem dni swoich, tylko wtedy się nie myli. Każde inne istnienie obok woli Boga jest jakimś samozatracaniem.
Módl się o to, by dar Boży był przez Ciebie upragniony, a męka Pańska nie była nadaremna. Gdy człowiek wchodzi w koncepcję świata według mentalności światowej, gdy jest poborcą sukcesów światowych i gdy chce sobie w życiu ulżyć, aby pożyć, nażyć, osiągnąć, zdobyć i co dalej i w jakim celu? Aż strach pytać, bo odpowiedzi nie ma. Odpowiedzią jedyną jest Bóg, który jeśli jest Twoim oczekiwaniem i nadzieją, będzie również i Twoim spełnieniem. Gdy Bóg będzie nieobecnością w Twoim myśleniu, wtedy Ty będziesz błędem w swoim istnieniu. Stworzył Cię Bóg do świętości, całkowitości dla Boga, czyli do tego, byś się z Bogiem jawił przed światem i dla siebie, by wiara Twoja przemieniła obyczaje Twoje, myślenie, by był człowiekiem całkowitości dla Boga, wtedy Jego triumfalny wjazd w Jerozolimie będzie miał swoje dopełnienie, gdy On wstąpi do Ciebie i Ty będziesz pełny Boga. Wtedy Twoje życie będzie wołać wobec innych i wielu odzyska siebie przed Bogiem, pozyskując Boga.